Siemaneczko, tak wygląda sytuacja z kładziszem. Tak jak mówiłem, zacząłem na początku sobie od wymiany bezpieczników wszystkich. Oczywiście nic to nie pomogło. Pożyczyłem tu od koleżki to <clears throat> zestaw do pomiaru ciśnienia. Takie kurde nawet fajne to w sumie. Ale nie zdążyłem go jeszcze użyć, bo przyczaiłem inną rzecz w sumie w kładziszu. Zaraz wam pokażę. <clears throat> Jak nie odpali dalej, to będziemy mierzyć ciśnienie, rzecz jasna. Tylko mega przerąbany tu dostęp jest do tego. Do tej zapinki. No czy no przerąbany może nie jest teraz, jak już to wziąłem sobie. Tutaj nie patrzcie, że trochę płynu się wylało, bo dolewałem sobie do zbiorniczka wyrównawczego. I trochę tu kapie. I tak w ogóle to jest przerąbane, bo to jest taki otwór, że te odcinek idzie ciśnienie, to tu wysadza i skapuje tu po silniku. To ja nie wiem, tu powinien być jakiś przewód przypięty do tego, żeby to nie leciało po silniku. <clears throat> Bo ja tu sobie spróbuję później odpiąć to, ale zobaczcie, co tu znalazłem. Kurde. Świecę sobie wykręciłem. Świeca wygląda ogólnie zarąbiście, nie? Tylko że nie ma iskry. <laughs> Nie mogłem tego zdjąć, kurde, będę musiał tu zalutować to z powrotem. Chyba będzie gites. Chyba nie grzeje się do takich dużych temperatur. Tu sobie ścisnę ten i powinno być luks. Zobaczymy, czy dziad zapali. Tak to będę wam pokazywał na bieżąco. Króciec sobie wyjąłem. Tak to w sumie wszystko spoko. Przy okazji sobie to wyczyszczę. Filterka sobie wyczyszczę, jak już ten porozkręcałem, to ten. Takie bulgotanie było słychać. I to stąd, a to idzie tu przewód od odmy i możliwe, że trochę oleju jak wysadziło. To tak zostało takie po prostu w przewodzie tam jest, on jest zaginany i może tam trochę oleju stoi w nim. Filterek źle w sumie nie wygląda, ale go wyczyszczę. No i dobra, biorę się dalej, jak coś tam ciekawego znajdę, to wam pokażę. Teraz cewkę przykręcę na kleja, już nie mam nic, ale rozetnę to jeszcze tam wydłubię trochę. Dam na dwie nakrętki, bo ogólnie ona się urwała dlatego, że tu kiedyś mocowania inne zrobiłem i śrubki po prostu podkręcały się i jedna cewka nie była przykręcona. Być może jak dotykała, to jeszcze była iskra, a później się urwało w ogóle i to też może być powód, dlaczego on odpalał i gasł na chwilę. Luksio, maszyna znowu śmiga! Ciekawe, czy będzie licznik teraz działał, jak ten kabel przylutowałem. Chyba maszyna będzie chodziła, kurwa. Luks.
No i to mi się podoba, to już chyba nie będę mu ciśnienia mierzył. Więc co było wino? Urwana cewka, bo tu są dwie i dostawał tylko z jednej cewki i tak palił i gasł. Widocznie to było za mało, jedna świeca. No i luks, i kolejna naprawa bez wydawania pieniędzy. To jest amerykański sprzęt, to mnie się podoba. Dla mnie może być. <laughs> Luksio, kurwa, zaraz składam, powiem wam szczerze, porozkładać ten dolot, wszystko, to teraz to poskładać, to kurde, wszystko porzucane części. Ale fajnie, kurde, że to to. Aż nie wierzę, że on odpala. O, teraz już nie odpala. <laughs> Już check engine się nie świeci przy odpalaniu. O, samo się naprawiło. Najprawdopodobniej wywalało dlatego, że tu na cewce nie było, no wiecie, nie było podłączonego i z kompa czytało, że no jest błąd, jak urwany kabel był, no to co innego zrobić. Zajebiście. Kurwa. Biorę się za składanie, to kładzisza będę miał z głowy. Kurde, żeby to tylko takie naprawy były. Jak tego błęda wywalało, bo teraz, kurde, teraz nie zobaczę. Nie chcę brać na tym, na gazie, ale wcześniej jak kręcił i nie odpalał, to w ogóle nie psiukało paliwo nawet z wtrysku. Teraz no musi psiukać jak odpala, nie? Ale nie chcę tam zaglądać, bo jeszcze mi strzeli w oczy. <laughs> Siema majster!
No siema.
Ty słuchaj, a ci jutro jak coś Passat gdzieś tak o 15 będzie potrzebny?
No nie wiem o co.
No bo nie wiem, czy będę miał, bo pisar już pożyczył, a chcę rower sobie z Ostrołęki przywieźć, bo mi się do BM-ki nie mieści.
No tylko w nim trzeba wydech pospawać, majster.
W Passacie?
No.
Kurwa! Panie, to bierz ty się za to, jak ty tym chcesz na Poznań jechać bez wydechu?
Kurwa, majster, pojadzie mną tym Mercedesem, bo to kurwa daleka droga, to komfort musi być.
O. O kurwa, no tak, przecież zapomniałem, że ty masz jeszcze Mercedesa.
No. To zobaczyłem, majster, jak z tym wydechem będzie, kurwa w ogóle się urwał, nie, i o skrzynię biegów napierdala.
No dobra, majster, to jak coś to będę dzwonił, a jak nie, no to nie najwyżej.
No. No dobra, to na razie.
Dobra, siema. Ja pierdzielę, żeby był hak w BMC, to chyba bym przyczepkę wypożyczył bez kitu. Jaja takie, że kurde. A ja w ogóle, zobaczcie, przyszły mi te brakujące kawałki okleiny, co nie miałem tych na bokach. Teraz jest quad kompletny. No dobra, w sumie nie ma co narzekać. I tak dzisiaj zajebisty dzień, kurwa, kładzisz naprawiony, a jutro jakoś też może będzie zajebisty dzień. Nie ma co od razu tak wszystkiego od życia chcieć, <laughs> nie? Ten najbardziej mnie ciekawi, jeszcze jak złożę się, przejadę, czy działa licznik. Bo to mnie najbardziej ciekawi, bo tu był przerwany kabel. Na Instagramie to pokazywałem.
I zrobiłem to. Ojejku, nie wiem, czy teraz wam znajdę go. O, ale ten kabel od tego czujnika, co tam jest schowany, nie wiem, czy go widać. O, to ta kostka jest. To tu idą trzy takie, te i one były trzy przerwane, nie? I podejrzewam, że to jest, kurde, bo tu nie mierzy z kół prędkości, tylko z silnika, więc czy ze skrzyni biegów, tak jak w ścigach. I możliwe, że teraz będę miał już na liczniku wyświetlało prędkość. To jeszcze się przejadę, zostawię trochę baterii, żeby wam to pokazać. Nie wiem, czy tam skarpy z tyłu nie ma. Zaraz nie przeleciał. Trzeba będzie ściąć choinkę. Znaczy brzozę. I to mi chociaż obroty pokazywało, a teraz to obrotów nawet nie pokazuje. No ale jeździ, kurwa tam. Błędy pewnie jakieś, nie wiem co to znaczy, jakieś dziwne tutaj, kurde. 29, E29, o co to chodzi to? Panie, 0 kymy to chociaż nie trzeba w zabudowany będzie zwalniać.
<clears throat> Luk, składzik zajebiście lata, tylko lać paliwo, jeździć, oby się nie zepsuł na następnym wyjeździe. <laughs> O, widać nawet, jak w tym kole mam dużo powietrza, a patrzcie, jaka ta jest płaska. W tym za dużo nabiłem albo w tym zeszło. <clears throat> Może od tego piachu może zeszło. Tu jest sporo więcej. Kurde, na ośce rzuca nim. Dobra, siemaneczko. Dzisiaj był dobry dzień dla mnie. Bez wydatków. <laughs>